Cześć, witam wszystkich na kanale. W dzisiejszym odcinku troszkę inny materiał, aczkolwiek powiązany z kolektorem ssącym. Chodzi o rzecz, która jest do niego przykręcana w tym miejscu na trzy śrubki. Tak, to jest przepustnica. Słuchajcie, dostałem kilkadziesiąt maili odnośnie tego typu dokładnie przepustnicy, a że nam się trafiła na serwisie, więc postanowiłem na szybko nagrać dla Was ten filmik instruktażowy, o co chodzi z nią. Zapytania dotyczyły, dlaczego po Waszym czyszczeniu bardzo szybko ulega uszkodzeniu, jaki sens ma to czyszczenie, jakich specyfików używać. I do jednej osoby odwołam się na koniec materiału, napisała, że zdemontowała, co jest dużym plusem, natomiast po wyczyszczeniu i zamontowaniu pojawił się check control, więc tu się odwołamy na koniec materiału. A może słuchajcie, zaczniemy od specyfików. Nie ma znaczenia, czy to będzie sklep motoryzacyjny, stacja benzynowa czy supermarket. Wszędzie są dostępne, różnica jest ceny. Czym droższy, to taka buteleczka 250 ml potrafi w połowie takiej buteleczki już wyczyścić taką przepustnicę. Czym tańszy, jest mniejsze ciśnienie w tych tańszych, słabszy detergent i czasami trzeba kupić po 2-3 buteleczki, więc na jedno wychodzi. Firm nie będę wymieniał, bo jest ich mnóstwo, jaka Wam odpowiada, taką wybierzecie. Co do dokładnego, jak to zrobić z tym czyszczeniem, słuchajcie, podstawa to jest demontaż. Nie wolno, nie powinno się może czyścić tego na samochodzie, ponieważ wszystko, co wpsikujecie tutaj i chcecie wyczyścić ten cały osad, syf, który się zebrał, wchodzi nam w kolektor, na klapy, plus ten detergent, dochodzi później w zawory, no i wiadomo, jeszcze DPF jest tam dalej po drodze na wylocie. Więc warto zdemontować, jeżeli nie macie wiedzy, jak to zrobić, udajcie się do serwisu bądź warsztatu, zdemontują, na pewno będziecie mogli się dogadać, jeżeli będziecie chcieli zrobić we własnym zakresie czyszczenie, żeby zabrać się do domu. Aczkolwiek czyszczenie przepustnic nie jest jakąś drogą sprawą, więc po prostu przekalkulujcie sobie, czy Wam się opłaca, tak? I teraz zacznijmy od tego. Czyszczenie połowiczne, to co my widzimy, czyli jak jest zamontowana na samochodzie, my dosyć często jak demontujemy później, co widzimy? Słuchajcie, jeżeli czyścicie na samochodzie, jest czyszczona tylko ta część, z drugiej strony i tu ścianka dookoła, też nie zawsze do końca. W momencie, gdybyście zdemontowali, byście zobaczyli, że tylna ściana odgrodzi potrafi to być do 4 mm nagaru. W momencie pracy takiej przepustnicy ona się nie domyka i z czasem, gdy po prostu tego więcej jeszcze dochodzi jakiegoś syfu z układu do ładowania, gdzie się przedostaje nam tutaj, na tą ściankę po prostu ogranicza nam pracę. Pierwsze, jakie objawy można zaobserwować, to jest nierówna praca na biegu jałowym bądź falowanie obrotów. Więc to jest bardzo ważna kwestia, tak, żeby dopilnować, czy ta tylnia ściana jest czyszczona. Natomiast odnośnie tego typu przepustnicy, słuchajcie, drugi błąd, jaki popełniacie przy czyszczeniu na samochodzie, tutaj, jak ona jest tak zamontowana, słuchajcie, nie widać tego elementu, on jest ruchomy, zobaczcie, to wspomaga pracę elektrycznego silniczka. W momencie, gdy tu sobie czyścicie, To wszystko nam spływa, jak samochód jest później unieruchomiony, potrafi sobie spływać tutaj tędy, tak, i wypływa prosto na ten element. Tu jest złapane ta rura na taką spinkę, nie jest to jakoś super szczelne, dlatego jak zobaczycie po demontażu zazwyczaj ta część jest bardzo brudna, należy ją również wyczyścić. Można sobie przesmarować czymś takim na koniec, każdy wie, co to jest za specyfik, nie będziemy go reklamować, ewentualnie przedmuchać później kompresorem, jakąś szmatką wytrzeć tak do suchego, żeby też za dużo tu tego wiadomo nie było, wszystko z głową róbcie. Co do ważnej jednej kwestii, zawsze przy demontażu przepustnicy trzeba zrobić adaptację, więc jeżeli nie macie interfejsu diagnostycznego, proponuję jednak udać się do serwisu, ewentualnie właśnie po zrobieniu waszym czyszczeniu od razu się udajcie, niech zrobią tą adaptację. Przywrócą po prostu podstawowe wartości tej przepustnicy, początkowe tak zwane, żeby się przyuczała od nowa. I teraz co jeszcze? Specyfiki mamy, czyszczenie, demontaż mamy. A, osoba, która pisała, że zdemontowała, wyczyściła i niestety pojawił się check control. Słuchajcie, te przepustnice tak naprawdę, tu zaczniemy może od tego, jak już zdemontujecie. To nie jest super szczelne. Ani tutaj. Proponuję, i tym bardziej, że to w starszych autach już jest, tak? Proponuję wziąć na jakąś szmatkę, papierek, napsikać tego detergentu i po prostu to przetrzeć, żebyście nie narozrabiali sobie w elektronice. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, słuchaj, mogło się zadziać tak, że jak zauważyłeś, bądź każdy, kto odłączał, kabel, który dochodzi z wtyczką, jest po prostu praktycznie na styk. W większości samochodów tak robią. W momencie, gdy on się jeszcze gdzieś tam podwinie, potrafi być tak, że styki wypadną ze starości, po prostu obluzowują się i nie ma po prostu złącza. Dokładnie ten model ma 4 piny, tak. Więc sprawdź wszystkie piny, warto podoginać, żeby był przewód prądowy całkowity, taki jaki powinien być. Natomiast jeszcze mogła się jedna rzecz zadziać, co się zdarza. Słuchajcie, wtyczka, która dochodzi jest w podobnym pancerzu i tam w środku są te 4 kabelki. Biorąc pod uwagę, że jest to diesel, może być też tak, że w środku dołożyłeś cegiełkę w momencie dopięcia, doszło do zwarcia, bo tam kabelki tak już były ze starości przetarte, pociągnąłeś mocniej, w momencie odpalenia zrobiło się zwarcie. Więc sprawdź połączenie elektryczne, czy na wiązce po prostu dochodzi prąd. Nie widzę innej możliwości. A jest jeszcze jedna. Być może robiłeś to wszystko na przekręconym zapłonie. BMW lubi sobie wychwycić różnego rodzaju błędy elektryczne, więc się upewnij, no bo jeżeli tak, to no powinieneś jechać do jakiegoś tam serwisu, chyba że masz własny jakiś tam interfejs, skasować błąd. Jeżeli to jest to, no to pomoże. Jeżeli nie, to te pozostałe trzy przyczyny, czyli tutaj za dużo napsikane, Wiązka bądź piny. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam pomogłem tym krótkim filmikiem. Na koniec też wstawię Wam, jak to było czyszczone, bo to też tu było czyszczone połowicznie, co my żeśmy zaobserwowali, więc wstawię zdjęcia. Zaobserwujecie właśnie, że ta część była czysta, nawet bardzo czysta, troszkę po prostu inny kolor był, taki żółtawy, złoty. Ta część też była zanieczyszczona i to jest właśnie ten główny powód w tym modelu, gdzie te przepustnice po czyszczeniu na samochodzie ulegają w bardzo krótkim odstępie czasu uszkodzeniu. Dobra, jeżeli się filmik podobał, łapka w górę, subik, pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym materiale.